Zapraszamy na przegląd nowości tygodnia na zegarownia kropka p l. Pierwszy na liście to Maserati Velocita. Czarna tarcza o strukturze siatki i złote detale tworzą dynamiczny, sportowo-elegancki styl. Tachymetr, chronograf i datownik podkreślają funkcjonalność, a stalowa bransoleta bicolor dodaje zegarkowi klasy. Vostok South Pole to limitowany model zaprojektowany z myślą o ekstremalnych warunkach. Solidna koperta ze stali z powłoką P V D oraz wzmocnione szkło K jeden tworzą zestaw gotowy na każde wyzwanie. Fioletowe akcenty na ciemnej tarczy i masywny skórzany pasek podkreślają jego ekspedycyjny charakter. Złoty G-Shock dla tych, którzy lubią klasykę w nowym wydaniu. Model pięć sześć setka w stalowej wersji z cyfrowym wyświetlaczem, wodoszczelnością do dwustu metrów i odpornością na wstrząsy. Tarcza wyróżnia się jaskrawym podświetleniem, które zapewnia świetną czytelność nawet w zupełnej ciemności. Tommy Hilfiger Crystals to damski zegarek, który od razu przyciąga spojrzenie intensywnie czerwonym cyferblatem. Srebrna koperta i bransoleta ze stali szlachetnej dodają mu klasy, a kryształki wokół cyferblatu nadają całości eleganckiego, biżuteryjnego wyrazu. Orient Bambino Classic to elegancja w czystej japońskiej formie. Automatyczny mechanizm z czterdziestogodzinną rezerwą chodu zamknięto w czterdziestomilimetrowej kopercie ze stali. Granatowa tarcza z datownikiem i skórzany pasek w tym samym odcieniu to klasyka, która nigdy nie wychodzi z mody. Limitowany Seiko Astron to gratka dla fanów zaawansowanych technologii. Tytanowa koperta, szafirowe szkło i fioletowa tarcza z efektem gwiezdnego pyłu robią wrażenie. Mechanizm solarny z G P S, podwójnym czasem i wiecznym kalendarzem to klasa sama w sobie. Tylko tysiąc pięćset sztuk na świecie. Ostatni na liście Timex Waterbury Heritage. Czarna tarcza z kontrastowymi totalizatorami i tachymetr na pierścieniu to ukłon w stronę dawnych chronografów. Brązowy perforowany pasek dodaje sportowego sznytu, a trzydzieści dziewięć milimetrów koperty sprawia, że świetnie leży na nadgarstku. Wszystkie modele znajdziecie na zegarownia kropka p l. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia za tydzień.